Witam Was, moi drodzy, kochani widzowie, w kolejnym odcinku e, Starshine Legacy, pierwszy chapter, epizod pierwszy, tak zwany. E, s- co, no tutaj zaczynamy od e, widzenia się z e, panią e, e, Lindą, e, z kiteczką, tak. E, tutaj chodzi, tu. Ona ma dla nas jakiegoś newsa, coś tam odkryła i musimy siedzieć w bibliotece po nocach. Takie jest moje zdanie. E, the, scho- e, the school is closed and the... Okay, but I must sneak into the library and meet Linda. And I don't have a clue which door leads to the library. I have to locate it without getting catch. Czyli muszę przedostać się do biblioteki i nie zostać złapaną. Ja nie wiem, jak ta latarka świeciła przez y, ów monument. Nie wiem, gdzie jest biblioteka, więc będę po prostu biegać dalej bez celu, bez sensu. Znów w poszukiwaniu gwiazdek. O, kolejna gwiazdka. Jak wiecie, no ja jestem po prostu jakimś e, maniakiem tych gwiazdek, no. No jakim cudem to świeci przez podłogę? Przepraszam za moje popuszki, jak coś. Mm. No tu... Tu to są szafki jakieś dziwne inne. Tam jest kolejna gwiazdka. Idziemy zebrać gwiazdkę. A, czy to? Nie, nie mogę tego. O nie. Jaki bezbek. Raz ponownie. Po króciusieńkiej przerwie. E, znalazłam tą drugą gwiazdkę. Zobaczcie, jeżeli będziecie słyszeć papuszki w tle. No ale one nie chcą usilnie siedzieć cicho. E, Mimo że prosiła mnie o dyskrecję. Niestety dyskrecją nie mogę to nazwać, ponieważ e, drą się i tak, i tak. E, kurde, no ej, no gdzie tu jest ta library? O nie no, wlazłam w drzwi, no super ekstra. No i where? Jest, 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 jest. Dobra, jestem. O mój panie, no nareszcie. E, I'm glad you... Co?
Came Lisa, I was afraid that she... No woźny. Nie wiem, jak się... Janitor, janitor, nie mam
Janitor.
zielonego pojęcia, jak to się czyta. Wouldn't let you know I come over here and I will show you something. Czyli, że no... No, no znalazła coś, nie? I ona chce jej pokazać, kim jest ten mister Sands. Co? Przypomina wam to coś? Może? Może przypomni, może nie. Da się tu usiąść? Nie da się. O nie, ja mogę przenikać przez krzesło. O lol. No mi to coś przypomina, ale nie wiem jak wam. A muszę tu sprawdzić coś. No jasny gwint, no nie. Dobra, da się coś pisać na tej tablicy? Nie da się. Ale znalazłam ostatnią gwiazdkę. Będę miała pewnie achievement. No, gadaj. I was doing some research on Mister Sands and you won't believe what I found out. <gasps> Ona znalazła jakieś dziwne, mroczne jego sekrety. Here, look at this. Okej. Piesek! Tu jest piesek! Hmm, it's a very old photo and that man in the corner of the picture looks like somebody we know. Okej. No Boże, ta tekstura tych włosów. <laughs> Wygląda, jakby to jakieś żyły były. Nie, nie czuję, że rymuję. Isn't it strange? This picture is more than a hundred years old. And the guy to the left looks actually like creepy mister Sands. Sands ma powyżej stu lat? Co? Czego ja się dowiaduję, matko kochana? Yes, you are right, but how can that be? Let's see if we can find more clues about his Mister Sands and Dark Core Corporation. Powracam do was, moi widzowie. I moje pytanie jest takie, skoro to zdjęcie wyglądało, jakby miało sto lat i było bardzo, bardzo stare i możliwe, że miało te sto lat, to znaczy, że baronowa Też ma około setki. Jakby nic nie mówię, ale ona nie wygląda jakoś na sto lat. Ja rozumiem, że jest pomarszczona, ale... Albo, nie wiem, sens jest jakiś magiczny, dziwny jest. Yes, but there are some books missing from the library. I think some... Nie, nie umiem tego przeczytać. Students didn't return the books when they should have. I saw uh, some books. Maybe there are mm, missing ones. Aha, w sensie, że one zostały tam. Dobra, rozumiem. Ona tam będzie ich szukać. E, aha, bo te książki widzi... Aha, bo ona widziała, no tak, ja widziałam książki po drodze, no tak. Well, it's worth having a look, get, go, a look, go get them. While I keep on searching the library, be careful and beware of the janitor. Okej. Sorry, jakbyście słyszeli dźwięki w tle, ale to tym razem telewizor. Jak widzicie, no... To, czy to jest Voldemort? Ej. Ej, to jest... On wygląda jak Voldemort. Voldemort? W grze o koniach? Co ty tu robisz, stary? Czy to Freddy Fazbear? O nie. Dobra. Gdzie on teraz jest? Już się boję. Matko kochana. To jedyna pani. No mówiłam, że ja tu widziałam te książki, nie? Jedna na pięć książek, jasne, jasne. Widziałam tutaj kilka, chyba trzy. I, i, i mam zamiar je zjeść. Ale patrzcie, ile już mam gwiazdę, jak widzicie, jaka jestem... Wszystko znajdę. Wszystkie, wszystkie, nie wiem, ile tu jest znajdziek, ale mam nadzieję, że jakieś tu są. Więc... Nie no, po prostu, jak nie telewizor, tak teraz drą się dzieciaki na podwórku. Jest tragedia po prostu. Człowiek próbuje nagrywać. Jak nie wiercą, to się drą. Jak nie drą się, to telewizor, je- to telewizor jest bardzo głośno. No. Żyć, nie umierać. I kolejną mamy książeczkę. I czy ja mogę już tu wejść? Mogę chyba już tu wejść. Gdzie był ten woźny? Tego się nie spodziewam chyba. Dobre. Dobre. Great, Lisa. You found some interesting books. A, dobra. Combined? Co to znaczy? With all the other information I found here, this gives us some really strange clues. Robię sobie zdjęcie telefonem, żeby nie zapomnieć, bo to jest bardzo ważna część fabularna. Z tego, że mogę jeszcze raz zagrać w to, nieważne.
Co my tu mamy? Eee, no naprawdę? Czy mój telefon nie umie robić zdjęć? Mam czarne zdjęcie. Przysięgam wam, ja, ja nie wiem, co się dzieje. Jest, jest, dobra. Dobra, on tutaj chyba mówi o jakichś śpiewach z nadmorza. Tutaj. His sea create creature was catch in the fish, fisherman. Że jakby no, rybacy złowili jakiś niezidentyfikowany obiekt pływający. E, net just outside the Jorvik Bay. <laughs> The creature seamen? Nie wiem, co to znaczy. To belong to a deep sea specimen with several huge eyes and tentacles. Co to s- Nie wiem, co to... To jakieś chyba ten... Nie, nie wiem, co to są tentacles. The fishing boat campaign y, kapitan. Fishing boat kapitan Mister Sands says that the net go tangled to something just above the o o ocean and known as the Kraken. Unfortunately, before any scientists were able to ex examine the unknown sea creature, the fisherman dropped it, it back into the deep seas just outside the harbor due to the in the outside and the ocean currents. The car... Nie wiem, co, co tu jest napisane, nie, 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 nie umiem rozszyfrować tego wyrazu. E, could not be found again when the scientist... Um, tutaj chodzi, że oni mieli e, jakby próbowali rozszyfrować, potem wywalili to, to coś, ale tak w zasadzie nikt nic nie wiedział o tym stwor stworze. Mm. Owner and multibillionaire. O ja cię. Ty to Sands musi być niesamowicie bogaty. Już wiem, dlaczego ojciec Sabinki się z nim bardzo lubi i pozwala swojemu własnemu dziecku biegać za jakimś typem, szukając ośmiornicy w morzu, nie wiem. Adventure and Patron Mister Owen D. Sands says this will change the face of this island forever. We are going to drill for depths, depths, nie wiem, unknown to man. It is start of glorious age, says Mister O D, O M D Sands Deep Core Drilling Company. Goal is to scratch for unknown metals and ore? Ore? <laughs> Nie wiem, co to? The new industry will hopefully employ hundreds of workers and put, put Jorvik on the map on the global industrial exploration. Wiecie co? To, to brzmi trochę, jakby on był takim niespełnionym podróżnikiem. Naprawdę. I patrzcie w ogóle, jaka to jest data. Baronowa, co ty zrobiłaś? Boże, kobieto! Naprawdę? Że ten człowiek ma sto dwadzieścia lat, jest magiczny. Aż mi się normalnie historia galopującego przypomniała. This is from deck when drilling began in Jorvik, but the company was called Deep Core then. No patrzcie, no jakie to są te rzeczy. Nie wiadomo, czy jeszcze on, nie wiem, jakiegoś w gedzie nie miał rzeczy pozakładanych, nie wiem. E, nie umiem w angielski, więc sto dziewięćdziesiąt? dziewięćdziesiąt chyba tak to się mówi. E, workers and, and no, no tych, tych engineers, no nie wiem, jak to przetłumaczyć, elektryków. E, mm, presumed trapped or dead inside in deep core site. Worst disaster ever in Jorvik during the drilling of a new deep mine shaft at the Deep Core Three mine and a cave in occurred in the early hours of May seventh. The cave in trapped all night shift workers and uh, on, not on their way up after a day work. Oj. Oj. No, oj. Te... Nie chciałabym nigdy tego przeżyć. Może w ten sposób to, e, to ujmę. Taki, taki trochę pułapka. Further accidents at the deep core sites in seems they had to shut down in... O Boże drogi, nie, nie przeczytam tego. E, Deep Core Drilling Company closed down its I facilities, tak to się mówi? And business in Jorvik due to deadly incident in when. Ile? Tym razem dwieście, y, dwieście jedenaście, <laughs> dwieście jedenaście workers and. O matko. No zginęło, zginęło. Ajajaj. No dobra. Ej, no powiem wam szczerze, że to trochę takie jest kiepskie, no. Od razu też sobie robię wszystkiego tego zdjęcia, ze względu na to, żeby potem e, mieć do montażu na telefonie do odcinka. E, look at this uh, story about a horse called Little Starshine. This name seems uh, starting to get creepy. Zaraz, zaraz, zaraz. To Starshine ma ile? siedemdziesiąt? Teraz miał dziewięćdziesiąt, bo jest ponad dziewięćdziesiąt lat. Bo to jest artykuł z tego. To on by miał teraz. O Jezus Maria. No około dziewięćdziesiąt, ponad dziewięćdziesiąt lat, nie wiem, nie, nie umiem w matmę. Wkleję wam tu y, prawdopodobnie rzeczy, o które mi chodzi. E, a horse became the hero of yesterday rescue mission in the uh, old grave field northwest of Jorvik after a school, school exhibition trip to the ruins. E, że czwórka dzieci zaginęła i oni... O, ko- e, staff local, no, że oni tam lokalsi, że policja tam coś, co, coś tam ich starała się im pomóc. E, Fields, mm, dobra, że jakieś tam godziny i, i jedno znaleźli, potem s- inne takie. E, Little Starshine, to nas interesuje. E, from the Jorvik Riding Hero Horse found a using. E, o matko jedyna. E, to te konie to są stare, stare dziady. Matko jedyna, i to są magiczniaki jak nic. Magiczniaki. Bo to są magiczniaki, ale mówię w sensie takim innym sensie, że, że one są po prostu magic. N- n- Oczywiście nie tak specjalnie magic jak, jak nasza lewitująca Sabinka. Jezus Maria, nie, nie przestanę tego z tego, z, z tego śmiać. Hello. Lisa argue with Linda. You must come back to the stables as fast as possible. Something terrible has happened. <gasps> Czy ja coś zrobiłam? Coś tu się stało? Czemu ja muszę biegnąć? Czemu? O Matko Boska, o jedyny panie. E, Rush Stables, że ona przybiegła do stajni. E, she woke up this morning, she didn't know anymore. Mm, Nie wie, nie wie co, co, jak, jak się żyje, <laughs> że w ten sposób to powiem. E, but now she feels that she has lost her best friend. Mm. E, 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 e. O matka, dobra, oni będą tutaj rozwikływać jakieś rzeczy. Znowu z Sansem. Z- Będą, będą próbowali rozwikłać zaginięcie tam konia. Z tego, co oczywiście rozumiem, bo ja to tłumaczę tak bardzo pobieżnie ze względu na to, że nie chcę wam tutaj, wiecie, jakiś, mm, nie wiem, trutni nawciskać. It's already dark, I hope Anne is still at the stables. No. Przecież to niebo jest piękne. Może te gwiazdy są jakieś takie dziwne, ale to niebo jest śliczne. Gwiazdko. No cudowności, no. To już wiadomo, czemu Starshine, nie? No już, już po prostu alegoria imienna, ale wpierw gwiazdki. Trzeba szukać gwiazdek na każdym poziomie. Ja muszę zebrać wszystkie gwiazdki, jakie po prostu są dostępne. Mm, y, in this świat, tak. Um, no bo staram się je wszystkie znajdować. Nie lubię zbytnio, kiedy nie mam gry zrobionej na sto procent, więc kolejna Golden Star. E, w Star Stable, o ile wiem, jest chyba sto dwadzieścia osiem? Jeżeli dobrze pamiętam? Czy sto czterdzieści? Czy co? Coś około, no generalnie ponad stówkę, nie? Ponad sto dwadzieścia gwiazdek jest do zebrania. Więc ja zastanawiam się teraz, e, jak to by mogło w sumie funkcjonować w tej grze tutaj, jakby na przykład było tyle gwiazdek, nie? Ale w sumie Star Stable to jest taka... No w porównaniu do Starshine Legacy i innych odsłon Star Stable to generalnie S S O Online jest gigantyczne. To jest nieporównywa-, ogromna jest ta mapa w porównaniu do, mm, do reszty gier. Jest E, no, obvious, wielka, tak, o, o, obiektywnie rzecz biorąc. A, mm, nie ma. Ja muszę się dowiedzieć. Alex, what happened here? Starshine is gone. I don't really know what happened. This really stinks. No, skunksik. Lisa, I think someone with really bad in inten no intencje broke in and took Starshine, and I think Mister Herman saw what happened. I can't believe it. Masked man broke in here into my stable and took his fine horse right before my eyes. I. Mm, how did they manage to take him so quite quickly? I mean, he was injured, wasn't he? Two men grabbed me while the other ones abu uh, ab abduced? Nie wiem, jak to się czyta. Starshine, what nerve. Maybe the people who did this left some. Oh yeah. Let's scratch the stable for us. Okay, do you that I will go out and check the stable ground. Może to był Glumen? <gasps> Co to? Co, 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 to? This is strange. Uh, need Dark Core logo on it and look something. Oni ich nagrywają! What is this? Oh, I know what is this. Jeżeli mogę się... Dark Core Warehouse. We should go there and see if that where they took Star. No i czego ty tu, Sabina, szukasz, co? Czego? Czego wtykasz nos? I can let you do this. If the teachers and your parents find out, they go crazy. Stay here and let the police take care of this. I can't believe she locked us in.
That girl is just too much. What is she up to now? That girl is completely mental, doesn't she realize what's at stake here? No jakby no ona jest psychiczna, no co się dziwić, no wiecie, no de wychowanie i inne takie. No to mm, złe środowisko, złe towarzystwo i, i, i potem wychodzi takie, że, że ludzie się po prostu stają tacy, no, no dziwni. How on earth are we doing to get out of here? No tędy, jakby tędy. This is used to open the door. <gasps> Co to? No, something is charming the lock. I can't do it. No, fajnie, że nie, że you can't do it. Hmm, nie mogę tam wejść. And, and I will have ourselves down on that le- lever. I think we can open the, nie wiem, enough for you to get out, Lisa. Here, take this thing. It's great to have if you ever end up in a jam. Okay. Hmm. Dostałam. Uh, now run to the door and um, and I will get this thing opened. I will go to the uh, side. It's better if you stay here and wait for me, Herman. Jasne. O, dobra. Rozumiem. Co mam robić? Nie wiem, pobiegam sam. Poszukam gwiazdek. I will have to go to the mm, side in the dark. But I'm level four completed. I will have to... Nawet nie zdążyłam przeczytać. I nie zebrałam wszystkich gwiazdek, jaki... Mam focha. The Industrial Complex. Mhm. To zrobimy chyba sobie w następnym odcinku, moi drodzy. Myślę, że to na dzisiaj koniec. Więc y, piszcie w komentarzu, czy wam się w miarę podoba ta seria, czy coś, nie wiem, chcę odzewu. I życzę wam miłego dzionka. Do zobaczonka. To byłam ja. Bye!